Rozdział osiemnasty. Przykłady świętych Ojców. Wpatruj się w żywe przykłady świętych Ojców, w których jaśnieje prawdziwa doskonałość i religia, a ujrzysz, jak to, co czynimy, jest malutkie i prawie nic. Och, czymże jest nasze życie w porównaniu z ich życiem? Święci i przyjaciele Chrystusa służyli swemu Panu w głodzie i w pragnieniu, w chłodzie i nagości, w pracy i zmęczeniu, w czuwaniach i postach, w modlitwach i świętych rozważaniach, wśród licznych prześladowań i zniewag. O, jakże wiele i ciężkich udręk ścierpieli apostołowie, męczennicy, wyznawcy, dziewice i wszyscy pozostali, którzy chcieli iść w ślady Chrystusa. Dusz swoich bowiem na tym świecie nienawidzili, by je posiąść na życie wieczne. O, jak pełne surowości i wyrzeczeń życie wiedli w pustelniach święci ojcowie, jak długotrwałe i ciężkie pokusy wycierpieli, jak często byli dręczeni przez nieprzyjaciela, jak liczne i żarliwe modlitwy do Boga zanosili, jak srogie posty podejmowali, jaką wielką gorliwość i zapał mieli w duchowym postępie, jak dzielnie wiedli bój, by ujarzmić wady, jak czysta i prawa była ich intencja ku Bogu zwrócona. Za dnia pracowali, a noce spędzali na długiej modlitwie, chociaż pracując nie ustawali bynajmniej w modlitwie myślnej. Cały swój czas pożytecznie wykorzystywali. Każda godzina Bogu poświęcona wydawała się krótka, a ponieważ kontemplacja była tak bardzo słodka, zapominali o konieczności posilenia ciała. Rezygnowali z wszelkich bogactw, godności, zaszczytów, przyjaciół i krewnych. Niczego z tego świata nie chcieli posiadać, brali jedynie to, co do życia niezbędne. Ubolewali, że muszą służyć ciału i to nawet wtedy, gdy było to nieodzowne. Byli więc biedni, jeśli chodzi o rzeczy ziemskie, lecz bardzo bogaci w łaskę i cnoty.
Na zewnątrz odczuwali niedostatek, lecz wewnętrznie posilali się łaską i pociechą Bożą. Obcy byli dla świata, ale dla Boga bliskimi i zażyłymi przyjaciółmi. Sami sobie wydawali się nicością, a przez świat wzgardzeni. W oczach Bożych jednak byli cenni i umiłowani. Utrzymywali się w prawdziwej pokorze, żyli w pełnym prostoty posłuszeństwie, chodzili w miłości i cierpliwości. I dlatego codziennie robili postępy w życiu duchowym i otrzymali wielką od Boga łaskę. Dani są oni na wzór wszystkim zakonnikom. Więcej nas powinni pociągać do postępu w doskonałości niż wielu oziębłych do rozprzężenia. O, jak wielki był zapał wszystkich zakonników w początkach swojego świętego instytutu. O, jak wielka pobożność w modlitwie, jak wielkie współzawodnictwo w cnocie, jak wielka panowała dyscyplina, jak wielki szacunek i posłuszeństwo dla reguły zakonodawcy kwitły w nich wszystkich. O tym, że byli to prawdziwie święci i doskonali mężowie, nadal jeszcze świadczą pozostawione ślady. Tak dzielnie walcząc, nieśli pomoc światu. Teraz za wielkiego uważa się tego, kto nie przekracza reguły. Jeśli to, co przyjął na siebie, z cierpliwością potrafi znieść. O niedbalstwo i oziębłość naszego stanu! Tak szybko uchylamy się od pierwotnej żarliwości i już nudzi się nam żyć z powodu zmęczenia i oziębłości. Oby w tobie, który często widziałeś wiele przykładów ludzi pobożnych, nie zasnął do reszty postęp w cnotach.